Dla tych, co mnie nie znają, cześć, jestem Paweł i ostatnie siedem lat mieszkałem w Warszawie. Zajmowałem się fotografią komercyjną, ale postanowiłem wszystko rzucić i przyjechać do Portugalii. Zacząć swoją przygodę życia, poznawać się lepiej, dowiadywać się nowych informacji o sobie, o innych, o świecie. Bo kiedy jak nie teraz, tak? Jak to się mówi po angielsku, now is all we have. Tak więc, żyjąc tą, tym mottem, idę przed siebie po jakiejś wiejskiej drodze. Hmm. W którą stronę? Może w żadną. Może na przykład tutaj. Te wszystkie drzewa tutaj to są figi. Jeszcze nie tak dawno, nie wiem, w sierpniu, czyli no, półtorej miesiąca temu, można byłoby jeść tutaj owoce z tych drzew. Teraz są gołe i wesołe. Przez ostatnie dwa dni dość mało nagrywałem, tym bardziej nie nagrywałem siebie gadającego do aparatu, czy tam do telefonu. Bo byłem ze znajomymi i ciężko byłoby mi się tak oderwać nagle, pójść sobie gdzieś na bok i nagrać coś. Wolałem być z nimi i cieszyć się chwilą. Tak więc zauważam swoje tendencje do tego, żeby się nie nagrywać, jak jestem w takich sytuacjach z bliskimi. Może i lepiej, nie wiem. Na pewno nie pokazuję tutaj wszystkiego, co się dzieje u mnie. Wszyscy raczej tutaj wyglądają na szczęśliwych, uśmiechniętych, pogodnych. Bardzo dużo inicjatyw jakichś przez te kilka dni, w których tutaj byłem. Jakieś koncerty, festiwale. Ludzie korzystają z tego, cieszą się mm, chwilą. Ale mam też wrażenie, jakby tutaj przyjeżdżało bardzo dużo bogatych ludzi też, którzy mają kasę, którzy nie muszą się niczym przejmować i, i to stąd chyba ta radość, chociaż nie wiem, ja nie mam pieniędzy, a też się cieszę i jest, jest okej. Cieszę się, że mogę tu być. Cieszę się, że mogę korzystać z tego przywileju, bo to jest przywilej. Rzucić wszystko i sobie pojechać gdzieś w świat. Nie każdy może sobie na to pozwolić. Tak więc y, trzeba doceniać. Ja doceniam.
Wow. Looks yummy.
You're doing a great job. Can I help?
Making some photos for the insurance.
I don't think so.
No? You scared the people at the front, dude. Films you do. You like filming or making a picture?
Przygoda, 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 przygoda T V, przygoda T V.